Cześć, nazywam się Tomek Dwornicki, jestem z firmy Hostersi, w której budynku dzisiaj w Rybniku się znajdujemy. Hostersi goszczą dzisiaj trzeciego SNIP-a, którego tematem przewodnim jest cyber-security. To oczywiście temat rzeka, niemniej oglądając dzisiejsze prezentacje, takie dwie rzeczy mega ważne, z którymi warto pozostać, to to, że możemy tam inwestować dowolnie w ochronę sieci czy infrastruktury, ale tak naprawdę najsłabszym ogniwem zawsze będzie człowiek i najwięcej pieniędzy przeznaczmy na jego edukację. A taki drugi temat, no to nie ma wątpliwości, że albo zostaliśmy zhakowani, albo będziemy zhakowani, więc zadbajmy tak naprawdę o to, żeby te dane, które nam ukradną, czy już ukradli, były bezużyteczne, czyli je szyfrujmy.